Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie kolejny film z gry King Arthur Legends Rise. Zresztą zapowiadałem, że zrobimy sobie summony po Merlina, ale tak swoją drogą jeszcze więcej rzeczy się odblokowało, bo od teraz mogę już na przykład na swoim koncie wzmacniać relikty, czyli bronię. I to daje całkiem sporo, bo jak wbijemy sobie na wysoki poziom relikt, to on dostaje sporo ataku, obrony i życia dla naszej postaci dostajemy. Więc to tam zresztą temat na inny film, ale tylko tak o tym wspominam i jeszcze wszystkiego nie odblokowałem, bo jeszcze więcej rzeczy jest do odblokowania. Ale na tym filmie mamy przywoływać po Merlina. Jak rozumiem, przy sześćdziesiątym pulu maksymalnie Merlin będzie gwarantowany, przynajmniej mam taką nadzieję. No przynajmniej mam taką nadzieję dosłownie. Mam nadzieję, że to nie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak jak w innych tego typu grach, tylko faktycznie wypadnie. Jeżeli dobrze liczę, to będę miał właśnie na te sześćdziesiąt puli. Przynajmniej taką mam nadzieję, że dobrze obliczyłem. Generalnie Merlin to jest bardzo dobra postać, jest to support, ale też potrafi uderzyć. No i generalnie daje efekt lidera, czyli wszystkie postacie w danej drużynie z Merlinem, jeżeli będzie on liderem, będą otrzymywały o dziesięć procent mniej obrażeń, co jest mega spoko, zwłaszcza na początku, na te wszystkie dungeony, żeby progresować. Myślę, że jest to bardzo, bardzo dobry efekt lidera. No po prostu postacie przeżyją i będą w stanie dokończyć dungeon. Jeżeli chodzi o pozostałe tutaj umiejętności, to Merlin może zamrozić na skillu pierwszym i na trzecim obszarowo też może zamrozić, więc jest spoko. I na drugim może nałożyć Frozen Remains. Tak w skrócie po prostu może sobie odnowić pasek aktywności, żeby więcej atakować. Daje sobie odporność na doty i tak dalej. Jeżeli chodzi o te pasywki, to, to nie jest omówienie postaci, żeby nie było, tylko tak na szybciutko. Przy skillu trzecim tutaj pasywka to jest bardzo dobre, bo może zaatakować wszystkie postacie przeciwnika, zamrozić je, a dodatkowo jeszcze nałożyć na sojuszników odnawianie życia na dwie tury i zwiększenie obrony też na dwie tury, więc to jest spoko, bo on uderzy, może zamrozić i jeszcze dać buffy sojusznikom, więc no to jest potężna umiejętność. I przy pasywce e, trzeciej, zresztą to chyba wszystko są pasywki, nie? To zawsze są pasywki, może wskrzesić postać z tego co widzę, e, bo jeżeli użyjemy tej umiejętności trzeciej, też w ogóle wiele się rozchodzi o trzecią umiejętność, jeżeli użyjemy umiejętności trzeciej, mając mniej niż trzydzieści procent zdrowia, daje revival na wszystkich martwych sojuszników.
Czyli może ich wskrzesić po prostu, więc no dosyć mocna umiejętność. No i tak, polujemy, nie? Nie ma co czekać. Jeżeli w międzyczasie wpadnie coś innego, to spoko. Aczkolwiek w ogóle jestem ciekaw, jak to działa, czy mogę w międzyczasie dostawać inne, bo to jest specjalny baner przede wszystkim, nie? Czy mogę w międzyczasie dostawać inne legendy, a Merlina i tak dostanę przy sześćdziesiątym? Zobaczymy. Jak dostanę go wcześniej, to w sumie, nie wiem, chyba skończę wtedy film, bo o, proszę bardzo, legenda na dzień dobry? No halo, halo. Tego bym się nie spodziewał, nie? To będzie naprawdę aż tak krótki film, bo ja więcej pulował raczej nie będę, nie? Bo po co?
Are you certain you are on the right path?
Nie, to jest coś innego. To, to nie jest Merlin. To jest ten Lot, nie? Ty, ja też chciałem Lota. Ja Lota chciałem. Nawet wspominałem wam chyba na jakimś filmie, że chciałem Lota. Lot to jest bardzo dobra postać. No, czyli co, to Merlin nie będzie gwarantowany, kurde. Czyli można dostać Merlina, ale on nie jest gwarantowany. Dobra, czyli pulujemy dalej. Nie wiem, czy uda mi się w ogóle wypulować już teraz do... Chociaż nie, pięćdziesiąt cztery pule powinienem mieć chyba. Dobra. Chociaż nie, nie będę miał pięćdziesiąt cztery puli. Dobra, ale i tak będziemy pulować. Ja po prostu chciałem zobaczyć na szybko tego Lota. Ale Lot to jest też bardzo dobra postać, bo też potrafi bardzo mocno wzmacniać swoich sojuszników, bo daje aż trzy efekty, czyli zwiększenie szansy na trafienie danym efektem na jedną turę, Magic Infusion. Dobra, nie będę teraz tego wszystkiego omawiał, ale to jest też bardzo dobra postać i to jest kontrola, nie? On kontroluje. Tutaj muszę przejrzeć te umiejętności, ale Lot z tego co widziałem jest ok postacią. Dobra, lecimy dalej, bo ja chcę Merlina. Kurde, nie spodziewałem się, że mi wypadnie od razu przy pierwszym pulu i szczerze mówiąc miałem nadzieję na Merlina. Bardzo chcę Merlina, bo to jest dobra postać. A tutaj się okazuje, kurde, że ja dostanę Lota. Czyli co, ja mam jeszcze na cztery pule, nie? Nie, więcej, więcej. Mam dosłownie chyba na czterdzieści cztery, czy nie? tysiąc pięćset, nie? To jest sześć tysięcy. I po sto pięćdziesiąt, tak, będę miał gwaranta jeszcze. Dobra. To lecimy. Tylko żeby to był Merlin tym razem, nie? Kurde, jak się nie dostaje Merlina za pierwszym razem, to za drugim powinien być gwarantowany. Bo tak to można pulować i pulować i nic nie dostać, nie? Dobra, tutaj nic ciekawego. Znaczy, nie wiem, czy Akolon jest dobra, czy nie, ale chodzi mi, że nie ma legendy, nie? Lecimy dalej. Niestety tylko rery. Ale aż cztery, więc tym razem mega spoko. Bors. Nikolas. Ban, Ban jest gdzieś tam polecany na jakiś dungeon, widziałem. Chyba na prosiaczka i Akolon znowu. Dobra, jak to wygląda? dwadzieścia cztery jeszcze chyba do gwaranta, nie? Tak, dwadzieścia cztery. Kurde, nie no, musi ten Merlin mi... O, to chyba będzie legenda, co? Czy nie?
Jedna. Zresztą jakby wypadły dwie przy takiej małej szansy, to...
You have the fire.
No nie wierzę, nie? Ty, no ten Merlin nie jest gwarantowany w żaden sposób. I to jeszcze postać, którą mam, jeszcze Tristan znowu. Nie no, jestem zawiedziony i to bardzo jestem zawiedziony tymi summonami, nie? Kurde no. Serio. Według mnie, no, jest ten. No i mamy tak, czyli przy legendzie mamy pięćdziesiąt procent szansy na wylosowanie Merlina w takim wypadku i na inną postać, czyli dwa razy przegrałem pięćdziesiątkę, nie? Według mnie jak się raz przegra pięćdziesiątkę, to za drugim razem powinien być Merlin gwarantowany, nie? Według mnie tak to powinno działać. No może się mylę, może tutaj zbyt wiele bym chciał, ale w innych grach typu Genshin tak to działa. No tak to powinno być, nie? Dobra, jeszcze raz pulnę, bo pewnie będę chciał jeszcze robić dalej po Merlina. Ale pewnie, no nie ma legendy. Także Merlina na tym filmie nie uświadczymy. sześć rarów. Anguish. Znowu Anguish. Nicolas. Isolde. Kei. I kto ostatni? I Baudwin. Dobra, czyli mamy jednego nowego. Także szczerze mówiąc, ja jestem zawiedziony i to bardzo. Czy ja jestem w ogóle w stanie jeszcze tego Merlina wyciągnąć? osiem dni zostało. Raptem na cztery pule mam teraz. Jak porobię wszystko, co się da, bo jeszcze wiadomo, że w tej grze mam wiele, wiele do zrobienia. I tutaj jeszcze się coś da wyciągnąć, nie? Ale chyba nie będzie tutaj już summonów. Znaczy będą summony, ale... Ale, ale nie na ten banner. Dobra, claim all. Jeszcze tego zrobimy tutaj summona, tam jest chyba niecałe dwa procent. O, i trzysta kryształów, to też spokojnie. Już niedługo powoli tutaj będę miał w ogóle, bo dwadzieścia cztery, jeszcze pięć odbiorę z eventu, to już trzydzieści będzie. Dobra, czyli pierw relikta, cykniemy. I może tutaj na pocieszenie jakaś legenda? No nie bardzo, ta kolon mnie prześladuje i to bardzo, tego co widzę. No dobra, także to by było na tyle. Moje summony Merlina całkowicie nieudane. W sumie już mam prawie na jednego pula kolejnego, bo już tam do tysiąc pięćset się zbliżam. Ja jestem troszkę zawiedziony, szczerze mówiąc. Nawet bardzo jestem zawiedziony, bo dosłownie ten film miał być po Merlina i tego Merlina nie dostałem. Ja wiem, że się powtarzam, ale no dwa razy przegrać pięćdziesiątkę. Według mnie powinna być za drugim razem właśnie gwarantowana już postać z baneru, bo jednak trzeba zbierać na te banery, tak? No i kurde, Merlina nie będę miał. I nie dość, nie dość, że nie poleciał mi Merlin, To jeszcze dostałem kopię Tristana znowuż. No kurde, tyle postaci jest, nie? Ile tutaj? siedem, piętnaście legend. I na pierwszym filmie dostałem kopię Morgan. Na drugim filmie dostaję kopię Tristana. Jest tyle postaci, które bym chciał przetestować. Gillian, Ain, Clarism, Gawain, Ginevra na pewno, no Merlin. No wiele postaci chciałbym przetestować, to dostaję kurde kopię tych postaci. No fajnie niby, bo można wzmocnić, ale no ja bym, tak jak wspominałem, chciał dużą różnorodność bohaterów, żebym mógł dużo progresować, dużo testować, a tutaj kurde kopię. No mniejsza o to, możecie dać znać, jak wam poszło na banerze z Merlinem, jeżeli zdecydowaliście się po niego polować. Życzę wam miłego dnia, udanych summonów, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.